Pismo Święte, Biblia, ale mówimy też Słowo Boże i dobrze mówimy. Tu jest zapisane Słowo od naszego Ojca w niebie. Słowo skierowane do nas, abyśmy poznali Jego wolę. Witajcie. Warto czytać tę księgę i sprawdzać, czy wciąż podążam Bożą drogą. W tej księdze znalazłem też takie oto słowa. Ja po to się urodziłem i po to przyszedłem na świat, aby złożyć świadectwo prawdzie. Każdy, komu bliska jest prawda, słucha mojego głosu. Są to słowa Pana Jezusa, będącego świadectwem Bożej prawdy zawartej w Jego słowie. Słowa wskazujące również na wielką wagę słuchania w naszym chrześcijańskim życiu. Zatem, czy słuchamy głosu prawdy? Czy chcemy ją poznać? Słowo Boże jest prawdą, warto je poznawać. W nim między innymi można znaleźć informacje o Bożym oczekiwaniu względem nas. Jednym z nich, o którym chcę dzisiaj powiedzieć, jest Boże pragnienie, aby człowiek był z nim pojednany. Tym, który to zrozumiał i tę naukę głosił, był apostoł Paweł. Usłyszał głos Chrystusa i za tym głosem, za tym wezwaniem wyruszył. I nieprzerwanie do ostatnich chwil swojego życia trwał w służbie. W drugim liście do Koryntian napisał: Tak więc, kto jest w Chrystusie, nowym jest stworzeniem. Stare przeminęło i nastało nowe. A wszystko to jest z Boga, który nas pojednał ze sobą przez Chrystusa i zlecił nam posługę pojednania. To znaczy, że Bóg w Chrystusie świat ze sobą jedna, nie poczytując ludziom ich upadków, i nam powierzył słowo pojednania. Dlatego w miejsce Chrystusa głosimy poselstwo, jakby samego Boga, który przez nas kieruje do ludzi wezwanie. W miejsce Chrystusa błagamy, pojednajcie się z Bogiem. Paweł, choć wówczas jeszcze mówiono o nim Saul, gdy spotkał na swojej drodze Chrystusa, doznał przemiany. I dopiero wtedy zrozumiał, że tylko przez Chrystusa można pojednać się z Bogiem, któremu, jak mu się wcześniej wydawało, tak wiernie służył.
Warto się nad tym zastanowić. Może i my trwamy w takim przeświadczeniu. Wydaje nam się, że gdy przyjęliśmy Jezusa jako swojego Zbawiciela i weszliśmy na Bożą drogę, to zapewne jesteśmy z Bogiem pojednani. Czy aby na pewno tak jest? Ależ skąd te wątpliwości, zapytasz. Lektura Bożego Słowa, szczera i w modlitwie, porusza serce i pozwala zobaczyć siebie Bożymi oczami. W takich chwilach pojawiają się refleksje. Choćby taka. Czy można być pojednanym z Bogiem, nie będąc pojednanym z drugim człowiekiem? I dalej, czy można być pojednanym z drugim człowiekiem, nie doświadczając pojednania w Bożej rodzinie? Są takie słowa Pana Jezusa, które pobudzają do zastanowienia się nad tym pytaniem. Dlatego, jeśli byś składał swój dar na ołtarzu i tam by ci się przypominało, że twój brat ma coś przeciwko tobie, zostaw swój dar przed ołtarzem, pojednaj się najpierw z bratem, a potem wróć i dokończ ofiarowania. Obecnie jednym z darów, jakie możemy dać Bogu, są nasze modlitwy. Tak więc, zanim skłonisz głowę i w modlitwie będziesz chciał pojednać się z Bogiem, najpierw pojednaj się ze swoim bratem i zadbaj o pojednanie w Bożej rodzinie. A na tę rodzinę czyha wiele niebezpieczeństw. Niektóre niepostrzeżenie mogą wkraść się przez osoby nam bliskie albo przez nas samych. Przeróżnymi sposobami szatan chce zniszczyć Bożą społeczność. Arsenał jego środków jest przeogromny i różnorodny i zawsze dopasowany do każdego z osobna. W niezwykle przebiegły sposób potrafi wykorzystać ludzkie słabości. Z jednym z takich jego ataków musieli się zmierzyć uczniowie Pana Jezusa. Pewnego razu przystąpili do swojego mistrza synowie Zebedeusza i wyrazili swoje pragnienie. Jeden, aby siedział po prawicy, drugi po jego lewicy. Jak na to zareagowali jego uczniowie? Prośba Jakuba i Jana oburzyła pozostałych 10.
Lecz Jezus przywołał ich i powiedział: wiecie, że ci, którzy uchodzą za przywódców narodów, podporządkowują je sobie, a ich dostojnicy uciskają je. Nie tak ma być pośród was. Kto między wami chciałby być wielki, niech będzie waszym sługą. I kto między wami chciałby być pierwszy, niech będzie sługą wszystkich. Cały ten czas, kiedy uczniowie przebywali ze swoim mistrzem, obserwowali, jak on sam stosuje się do nauki, którą głosił. Swoim postępowaniem uwierzytelniał swoje słowa. Przykładem niech choćby będzie zdarzenie opisane w 13 rozdziale Ewangelii Jana, które miało miejsce podczas wspólnej wieczerzy Pana Jezusa i Jego uczniów. W czasie tej wieczerzy Pan Jezus wstał, przepasał się prześcieradłem, do misy nalał wody i począł umywać nogi uczniom. A gdy już skończył, powiedział do nich: czy rozumiecie, co wam uczyniłem? Wy zwracacie się do mnie nauczycielu i panie, i słusznie czynicie, bo nim jestem. Jeśli zatem ja, Pan i nauczyciel, umyłem wam nogi, wy również powinniście sobie nawzajem to czynić. Dałem wam bowiem przykład, abyście i wy czynili tak, jak ja wam uczyniłem. Słuchamy naszego Pana i stosujemy się do Jego słów. Znamy i rozumiemy znaczenie obrzędu umywania nóg. Gdy przez chrzest zostaliśmy oczyszczeni, wcześniejsze grzechy zostały nam wymazane. Jednak krocząc po ziemi, wciąż zdarza nam się ubrudzić. Akt umywania nóg jest również uznaniem siebie jako sługi. Jest też aktem pokory i ukorzenia się przed bratem, siostrą. Ta chwila jest uspokojeniem, wyrównaniem, czasem naprawą wzajemnych relacji. To jest właśnie pojednanie z drugim człowiekiem. Ktoś powie, w takim razie, w takim wąskim gronie? Tak, to jest tylko, choć może aż, w gronie najbliższej Bożej rodziny. Ale to jest początek. Pamiętamy, czego pragnęli synowie Zebedeusza. Jest to dobry przykład na to, jakie zagrożenia mogą czaić się we wspólnocie. Uczniowie, będący tak blisko swojego mistrza, tego nie widzieli. Nie rozumieli istoty służby, do której zostali powołani. My, patrząc na to z innej perspektywy, możemy powiedzieć, słuchamy naszego Pana i wiemy, czego od nas oczekuje.
Ale tak jak znajomość Biblii nie da nam zbawienia, tak czy znajomość tej prawdy może nas uchronić przed słabością, jaka może się przytrafić każdemu z nas? Obrządek umywania nóg, który wykonujemy podczas obchodzenia pamiątki śmierci Pańskiej, jest niezwykle ważnym świętem w życiu każdej oddanej Bogu społeczności. To jest również ten czas, kiedy przypominamy sobie tak dobrze znane nam słowa: odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. W takiej chwili warto wspomnieć o Bożej światłości, w której powinniśmy chodzić, gdyż zdarza nam się zapomnieć to, co nasz Pan po tych słowach jeszcze powiedział. Bo jeśli wybaczycie ludziom ich upadki, i wam wybaczy wasz Ojciec w niebie. Jeśli jednak nie wybaczycie ludziom, to wasz Ojciec nie wybaczy i wam waszych upadków. Wówczas uświadamiamy sobie, jak nieraz zdarzyło nam się ubrudzić stopy, chodząc w ciemności. Apostoł Jan w swoim pierwszym liście zostawił nam takie przesłanie. Nowina, którą usłyszeliśmy od Niego i którą wam przekazujemy, brzmi tak. Bóg jest światłem i nie ma w nim żadnej ciemności. Gdybyśmy powiedzieli, że łączy nas z nim jakaś więź, a jednocześnie żylibyśmy w ciemności, byłoby to kłamstwo. Nie postępowalibyśmy zgodnie z prawdą. Jeśli jednak żyjemy w świetle, tak jak On sam jest w świetle, to łączy nas wzajemna więź, a krew Jezusa, Jego Syna, oczyszcza nas od wszelkiego grzechu. Przez pryzmat Bożego Słowa zaglądam do swojego wnętrza, aby znaleźć tam światło, sprawdzając, czy nie żyję w ciemności. Ale jakby to było, gdyby jednak ogarnęła mnie ciemność? Przecież będąc w tym stanie, mógłbym jej nie ujrzeć. Jednak wiem, że nie jestem sam. Oprócz Boga Najwyższego i Jego Syna mam Ciebie, drogi bracie, i Ciebie, droga siostro. I jestem pewien, że z Bożą pomocą i Jego miłością w sercu nie dopuścisz, abym w tej ciemności pozostał.
Wszyscy jesteśmy stęsknieni za naszymi spotkaniami w gronie Bożej rodziny. Pragniemy znowu być razem w jednym miejscu i wspólnie zanosić modlitwy do naszego Boga i wspólnie Mu służyć. A służyć Bogu można na wiele sposobów. Wśród tej różnorodności jest też jeden, myślę, że nie aż tak trudny sposób. Możemy go stosować nawet teraz, kiedy jesteśmy razem tylko poprzez internetowe łącza, a już na pewno, gdy znowu spotkamy się. Każdy swoją obecnością, uśmiechem, serdecznością, staraniem o siebie nawzajem, popartym codzienną modlitwą, wspiera siostrę, brata, który może akurat w tym momencie bardzo potrzebuje tej czułości. To wsparcie jest niezwykle ważne, daje siłę do pracy na zewnątrz. Słuchasz głosu Pana? Potwierdź to swoimi czynami. Czujesz się mocny? Weź na siebie ułomności słabych. Apostoł Paweł, ten, który usłuchał wzywającego go głosu, powiedział takie słowa. My natomiast, mocni, powinniśmy wziąć na siebie ułomności słabych, zamiast dogadzać sobie samym. Niech każdy z nas postępuje w sposób miły dla bliźniego, dla jego dobra i dla zbudowania. Chrystus również nie dogadzał sobie, ale jak napisano, spadły na mnie zniewagi urągających Tobie. Cokolwiek zaś wcześniej napisano, ma służyć naszemu pouczeniu, abyśmy dzięki wytrwałości i pociesze, w których źródłem są pisma, trwali przy nadziei. Nikt nam nie odbierze tej nadziei, jeśli wspólnie będziemy trwać w Słowie. Warto czytać tę księgę i sprawdzać, czy wciąż podążam Bożą drogą. Zostańcie z Bogiem.